Obchodzimy po raz kolejny Dzień Judaizmu w Kościele Katolickim na Dąbrowskim Kirkucie. Dnia dzisiejszego gościmy u siebie niezwykłych gości. To jest prezes Gminy Żydowskiej z Grodna, pan Borys Baruch-Kwiatkowski oraz zespół Laudate Dominum, który działa przy Stowarzyszeniu na Rzecz Dialogu Żydowsko-Chrześcijańskiego Szomer International pod dyrekcją pana Eugeniusza Kołodzina. Kolejny raz wspominamy o żydowskich mieszkańcach Dąbrowy, modlimy się o spokój ich dusz i w tym wyjątkowym dniu mamy także wyjątkowe wydarzenie, ponieważ na cmentarz żydowski na Kirkut powróciła odnaleziona przez państwa Bielskich macewa, którą honorowo wnieśliśmy na cmentarz i postawiliśmy koło zabytkowego pomnika.